No i tak, jak możecie zobaczyć, czekajcie. Rozładowany w Szwecji. Koło Göteborga. O! Dzisiaj mamy już środę, godzinę. Zobaczcie. Szału nie ma. Ale pracować trzeba. Okej. Wszystko jest. Zamknięte, zamknięte. Lecimy na załadunek. Lecimy do Włoch. No, niestety. Nie zjadę jeszcze w tym tygodniu do domu. Ale ma to i pozytywne strony, wam powiem. A zapytacie się, jakie? Nie ma pozytywnych. Tak tylko powiedziałem. Posiedzimy 5 tygodni. No ale nic. Chyba trzeba będzie szukać czegoś innego. Więc co? Lecimy na załadunek. <clears throat> No i witam kolejnego dnia, czyli w piątek. I pakujemy się na statek. Okej. Na wierch mamy wjeżdżać. Czyli robimy sobie manual i wjeżdżamy. Jak już wiecie, ja nie lubię wjeżdżać tutaj na automacie, żeby mi nie zmienił biegu. Chociaż mam leciutko dzisiaj, ale wiecie. I co? Płyniemy do Niemiec. Nie płyniemy do Polski, płyniemy do Niemiec. Lecimy na Włochy. Lecimy na Włochy. I panie, i panowie.
No tak, że ja teraz nic nie widzę, jak tu jechać. Muszę poprzepuszczać tych ludzi wszystkich. <clears throat> A i co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? No pójdą dziś czy nie pójdą?
Zanik sygnału GPS.
<clears throat> No i stoimy. Widzimy się później.
Verehrte Fahrgäste, hier einige Hinweise zu Ihrer Sicherheit an Bord.
Może się przydać dzisiaj. Lepiej, żeby nie, ale wiecie.
Allgemeine Sicherheitsinformationen entnehmen Sie bitte unserem Sicherheitsbroschüren in den Kabinen oder signal to leave the ship sounds, please go immediately in warm clothing to one of the assembly points.
Nadają silny sztorm podobno. Za chwilę zobaczymy, czy będą po polsku mówić.
The instructions given by the crew must be obeyed unconditionally. Life jackets are on deck 7. If you have any questions regarding your safety on board, please ask a member of the crew.
No jednak po polsku nie mówili, nie wiem dlaczego. My do Niemiec, a tamci zapewne do Polski. Bywa i tak. To co? Mam nadzieję, że nie będę musiał nic pokazywać, co się będzie działo w czasie tych 6,5 godziny. Więc mam nadzieję, że widzimy się bezpiecznie w Niemczech. Okej, idziemy szukać naszej kabiny. O, jest. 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 Aha. Jest. O, sam będę płynął. Ha, mam nawet okno. O kurza twarz. Pierwszy raz płynę z oknem. No, za czyste to one nie jest, ale jest. No, ledwo nie zaczęliśmy płynąć, <clears throat> a już się zaczyna. Gdzie? Dzisiaj fale są większe. Oj, będzie ciekawie. Wieje dosyć mocno.
No bogato, co?
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
1385 metrów. Czyli witamy na szczycie przełęczy. I już zostaje tylko zjazd. Dziś mamy poniedziałek. Powiem wam, że nie żebym narzekał, ale w ten weekend wyszło mi 70 godzin pauzy. Zapytacie dlaczego? To ja już wam odpowiadam dlaczego. Ponieważ miałem na ten weekend, co był, zjechać do domu. Ale że nie zjechałem, więc musiałem zrobić 45 godzin w kabinie. To już jest dawno po czasie, jeżeli będziecie oglądali ten film.
Zanik sygnału GPS.
Więc powiem tylko, że no, musiałem go odklepać na autohofie w Niemczech, bo z tego co wyczytałem, nie wiem, tu na Austrii i na Włoszech planowałem tutaj dojechać, o mianowicie tu za chwilę, już po włoskiej stronie, ale wyczytałem w internecie, że wszyscy już ganiają za te pauzy weekendowe, więc jedyna opcja została niemiecki Autohof.
A jedyny taki bezpieczny, znaczy ostatni taki bezpieczny, to był... Nie, stanę tam przed bramkami. Za kilka kilometrów zrobię wpis, że jestem we Włoszech, bo tutaj chujowy wyjazd jest. To i na czym skończyłem? No i przed Monachium musiałem stać. Stanęłem już w piątek o godzinie 13. Ruszyłem dzisiaj z niedzieli na poniedziałek o godzinie 3:20. Mamy godzinę 6:45, jesteśmy już we Włoszech. Do celu mamy jeszcze z jakieś 260. I co, dzisiaj się zrzucamy i mam nadzieję, że podjedziemy na jakiś załadunek. Ale czy podjedziemy, czy będziemy mieli, to się okaże. I mam nadzieję, że to już będzie do Polski. Zjeżdżam. A co będzie dalej? Zostańcie ze mną. Nie tylko w tym odcinku, ale i na tym kanale. A dowiecie się. Powiem wam, że tak te sygnały walą po oczach, że nie wiem, czy go wyprzedzać, czy go nie wyprzedzać. Niby to jakieś ostrzeżenia są, że może być ślisko, ale po austriackiej stronie nie było w ogóle śniegu. Tutaj coś gdzieś delikatnie popadało. I najgorsze jest to, że te jego sygnały, mówię, tak walą po oczach te światła, że nie wiem, tak to za chwilę się w sumie zatrzyma, więc może nie będę go zatrzymać ten, ale jak on pojedzie dalej i go dogonię, no to chyba trzeba będzie go wyprzedzić, bo to się nie da tak jechać za nim godzinę, bo to oczy aż będą boleć. Nie wiem, czy wy to widzicie i was też tak oczy bolą od tego, ale na żywo jest to wiele, wiele gorzej, uwierzcie mi. Okej, pomijając te jego światła, to widok jest zacny. Chyba przyznacie, co nie?